Czołem. W tym materiale zajmiemy się procedurą 4U. Zaczniemy od pytania, czym ona w ogóle jest. 4U to procedura postępowania w przypadku zagrożenia terrorystycznego z udziałem masowego zabójcy. Skrót należy rozwinąć jako: uważaj, uciekaj, ukryj się, udaremnij atak. Uważaj oznacza, aby zwracać uwagę na nietypowe sytuacje i informować o tym służby za pomocą numeru alarmowego. Chodzi tutaj głównie o odbiegające od normalności zachowania ludzi, mogące wskazywać na przygotowanie do ataku. Ciężko zrobić listę takich zachowań, ponieważ ich wachlarz jest nieograniczony, poczynając od zamaskowanych ludzi z bronią idących ulicą, po pozostawiony bagaż na przystanku autobusowym. Do rozpoznawania takich sytuacji powinien posłużyć nam nasz instynkt, który podpowie, że coś jest nie tak. W przypadku, gdy rozpoznasz potencjalne zagrożenie, nie podchodź i nie sprawdzaj na własną rękę. Zadzwoń na numer alarmowy. Drugie U, czyli uciekaj, dotyczy sytuacji, gdy doszło już do zdarzenia. Najważniejsze to oddalić się z miejsca zdarzenia i pomóc w tym innym osobom, które spotkasz na drodze. Warto też informować o zagrożeniu osoby, które próbują wejść w strefę zagrożenia nieświadomie. Przede wszystkim pamiętaj o swoim bezpieczeństwie. To jest priorytet. Jeżeli zagrożenie jest zbyt blisko albo ktoś nie reaguje na twoje próby pomocy, nie ryzykuj. Natomiast gdy uda ci się uciec, postaraj się uspokoić i zadzwoń na 112. Powiedz w skrócie, co się stało, a potem odpowiadaj na pytania operatora, aby informacje jak najszybciej trafiły do odpowiednich służb. Gdy nie masz możliwości ucieczki, przechodzimy do następnego punktu, czyli ukryj się. Postaraj się zabarykadować w jakimś pomieszczeniu lub ukryć za dużymi przedmiotami. Pamiętaj o wyciszeniu urządzeń, które masz przy sobie i zgaszeniu światła. To jest moment, by pomóc psychicznie innym osobom, które są w Twoim pobliżu, informując, że zachowanie ciszy i spokoju jest teraz najważniejsze. Ostatnim punktem jest udaremnij atak. Jeżeli wiesz, że nie masz możliwości uciec, a napastnik i tak cię znajdzie, masz pełne prawo się bronić. W Twoim pobliżu praktycznie zawsze znajdą się przedmioty, które mogą posłużyć jako improwizowana broń. Taką bronią może być chociażby krzesło, gaśnica, kij od szczotki, czy nawet nożyczki czy długopis. Zaangażuj do ataku jak największą grupę osób, która przebywa z tobą w ukryciu.
Postaraj się zaatakować z zaskoczenia i z jak najmniejszej odległości. Dobrym przykładem może być, gdy napastnik będzie przechodził przez drzwi. Niezależnie w którym z tych etapów się znajdujesz, postępuj zgodnie z zaleceniami służb, które pojawią się na miejscu. W przypadku, gdy jesteś w strefie zagrożenia, pamiętaj o podniesionych, pozostawionych na widoku dłoniach. A jeżeli udało Ci się udaremnić atak, rozbrój w miarę możliwości przeciwnika i odrzuć broń jak najdalej. Pod żadnym pozorem nie trzymaj jej w ręce dłużej, niż tego wymaga sytuacja, aby interweniujące służby nie pomyliły Cię z napastnikiem. Tyle na temat postępowania w przypadku zagrożenia masowym zabójcą. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, na blogu opowiem o samej procedurze 4U i ich odpowiednikach w innych krajach. Rozwinę także niektóre elementy procedury o kilka z mojego punktu widzenia ciekawych możliwości opracowanych przez zagranicznych specjalistów. Zapraszam również do oficjalnej strony 4U, gdzie znajdują się bardzo profesjonalne materiały wideo oraz poradniki dotyczące tej procedury, przygotowane przez Centrum Prewencji Terrorystycznej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która nomen omen jest twórcą tego rozwiązania w polskich warunkach. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji i regularnego odwiedzania mojego bloga, a także do kliknięcia w dzwoneczek, aby żadne nowe materiały Was nie ominęły. Pamiętajcie, bądźcie przezorni, to się opłaca.